Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, Ula z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentem z okazji narodzin dzieciaczka Kubusia. Postanowiłam dla Kubusia zrobić coś, czego nigdy jeszcze nie robiłam, mianowicie metryczkę. Miałam takie dwa pudełka po czekoladkach jakichś tam i, i specjalnie je odłożyłam, bo pomyślałam, aj kurczę, tyle dzieci się wokół mnie rodzi ostatnio, że fajnie by było zrobić właśnie pierwszy raz im metryczki. I już sobie wyobraziłam, jak na to patrzyłam, że tutaj jakieś chmurki, jakieś takie dymki, z waga, wzrost, data urodzenia i tak dalej, i tak dalej. No i, no i właśnie, po, poleżało z <laughs> miesiąc albo dwa, no i wreszcie przyszedł czas, żeby wdrożyć w życie ten pomysł. No i teraz się zastanawiam, jak Wam to pokazać, bo to jest trzy D i powinno stać, najlepiej wygląda jak stoi, ale, no ale muszę Wam pokazać na leżąco. W związku z tym, voila! Ding, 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 ding. <laughs> Ja tak trochę świruję dzisiaj, bo naprawdę jestem z siebie bardzo, bardzo dumna. To jest, zobaczcie, obklejone, wygląda jakby było drewniane, a to dzięki temu, że użyłam papieru w sumie z Action. Wszystkie papiery są z Action. Ten jest akurat z bloczka Nature i zobaczcie, tu jest taki wzorek, żebym ja to znalazła teraz, hmm, coś takiego. No, wygląda ogólnie niepozornie, taka trochę nawet rozmazana ta grafika, jak na nią patrzę. Ale jak się to obkleiło, no to wyszło genialnie według mnie. I no, w zasadzie równie dobrze mogłaby być to taka okleina drewniana, może by była trochę bardziej śliska jedynie. Ale tak to wygląda super. Te tutaj oklejanie, <laughs> ten lasek taki i tutaj u góry są chmurki, a na dole jest taka zielona trawka. One są z kolei z bloczka Forest, też z Action i no nie pokażę Wam już tutaj <laughs> kartek, bo, bo mam je wykorzystane do czegoś innego i to były takie, no takie resztki powiedzmy. A te zwierzątka z kolei są zrobione, powycinane z tego bloczka z teksturami. To są, one są takie trzy D, widzicie, że są takie wygniecione, więc ym, też go kupowałam specjalnie właśnie z myślą o tych zwierzątkach, że jak one będą takie, y, takie wzorzyste, no to, no to na przykład będziemy mieć tutaj jakieś takie futerko na misiu.
troszeczkę, albo na drzewkach też taką teksturę. No, łoś jest chyba drewniany, <laughs> ma fakturę drewna, miś ma jakąś panterkę. I, i tak naprawdę w sumie przy wykrawaniu z tych wykrojników, no troszeczkę się to wypłaszczyło, muszę przyznać, a na przykład jelonek jest w centki. No nie jakoś, nie, nie bardzo super to widać, ale nawet, nawet jeżeli one są takie bardziej płaskie, no to i tak te kolory są po prostu genialne. Nawet jak wykrawałam je z wykrojnikami, no to jakoś tak nie byłam przekonana, ale jak to wszystko posklejałam, to myślę, że naprawdę wygląda to wszystko genialnie. Te tekturki z datami to są tekturki z CraftUli sto pięćdziesiąt osiem. Ja sobie ich no, nakupiłam jeszcze jak byłam w D T. I wtedy <laughs> właśnie metryczek nie robiłam. Chyba raz mi się zdarzyło, że wkleiłam takie coś na stronę okładkową albumu. Natomiast tak sobie leżą, a teraz stwierdziłam, że, że właśnie super będą pasować. I, i takie niebo z chmurkami i każdy zwierzaczek właśnie trzyma sobie ten balonik. Widzicie, że nie ma tutaj jeszcze cyferek wpisanych, tylko, tylko jest data, bo godziny nie znam, wzrost też nie, waga jest dyskusyjna, <laughs> ponieważ w zależności od dnia, kto ważył, to, to tyle było i no, muszę po prostu zapytać rodziców, jak będziemy im to wręczać, co powklejać. Powykrawałam sobie na zapas właśnie cyferki i no i będę po prostu jeszcze na, na bieżąco tam kleić, pewnie jak, jak im to damy. Zwierzaczki to są właśnie premiera tych wykrojników sizzixa. Powiem Wam, że myślałam, że zejdzie mi z tym dłużej, znaczy inaczej. Znaczy raz, że zejdzie mi z tym dłużej, dwa, że będę się bardziej złościć na to, że trzeba to wszystko jakoś tam posklejać. Natomiast chyba po prostu się nastawiłam psychicznie na to, że to zajmie mi trochę, będę musiała to posklejać tak faktycznie. No i jakoś nawet nie skleiłam ani nic, <laughs> jak to bywa na przykład przy kwiatkach. Um, <laughs> no, chociaż na kwiatki jak się też nastroję, że, że okej, dobra, teraz spędzam kilka godzin przy kwiatkach, no to też jest to zupełnie um, inne nastawienie. No, więc to jest, um, to jest, to są zwierzaczki i tutaj jeszcze te drzewka, one też były w tym samym zestawie, znaczy w sensie te miś z razem z tymi misiami, tak, bo lisek i Bambi to było w innym, w innym zestawie. Ja mam dwa, dwa te zestawy. No i jeszcze Wam tylko pokażę Wykrojniki tych cyferek, ponieważ to jest mój nowy nabytek. Nie wiem, kiedy będę jeszcze publikować ten film, czy najpierw Wam pokażę filmik zakupowy z tymi cyferkami, czy, czy, czy najpierw właśnie będzie to. Natomiast to są wykrojniki Ula Design. Ja je sobie zamówiłam na Allegro. To jest użytkownik Z G podkreśnik Z Z, jakbyście byli ciekawi. W sumie to moje kolejne zakupy z tego, z tego sklepu. I, i co? I <laughs> tak naprawdę zamówiłam te cyferki, no alfabet w zasadzie z cyferkami, pod wpływem trochę chwili i pod wpływem albumów komunijnych, które ostatnio robiłam. Zauważyłam, że po prostu nie mam takich małych wykrojników, znaczy wykrojników małych cyferek, więc, więc po prostu zamówiłam sobie dwa rodzaje. No i bo zupełnie się nie spodziewałam, ale tutaj akurat od razu mi się przydały i to od razu tak, że no nie wiem, może z tydzień temu, nie, w zasadzie parę dni temu przyszła ta paczka i od razu wykorzystałam je. I jeszcze tylko te kropeczki, ponieważ no tutaj są kropki takie z tych wykrzykników, ale mam też alfabet z D P Craftu, zarówno małe litery, jak i wielkie litery, no i w którymś z tych dwóch zestawów były właśnie takie dwukropki, przecinki i tak dalej, więc pomyślałam, że okej, dobra, tu jest więcej kropek naraz się wykrawa, więc po prostu sobie wezmę ten wykrojnik i wykroję jakby na no wszystko naraz, jeszcze przecinki może do wagi na przykład albo coś. Ym, dobra, i tak patrzę, chyba to jest wszystko, co chciałam Wam dzisiaj <laughs> pokazać. Nie wiem, cóż jeszcze mogłabym o tym opowiedzieć. Chyba tyle. Aha, no i tutaj te kosteczki, szczerze to nie wiem, gdzie je kupiłam. Może w Action, może w Tedim, może zupełnie gdzieś indziej, ale, no ale właśnie też z myślą o, o tych metryczkach. I, no i widać, że się sprawdzają. Nawet zastanawiałam się, czy je na sztywno przyklejać, czy tak, żeby były obrotowe. No i ustaliliśmy, że lepiej, żeby były obrotowe, bo można się nimi pobawić i jest fajnie. No. Także chyba tyle. Bardzo jestem ciekawa, jak Wam się podoba, bo ja mówię kolejny raz, jestem z siebie bardzo, bardzo dumna. Bardzo mi się to podoba i zwłaszcza te zwierzaczki po prostu wyszły genialnie, więc no, jakbyście mi mogli, mogły napisać, co o tym myślicie, to, To będzie mi bardzo miło. A, a dla tych, co nie skrapują, a oglądają mnie, tak można takie zamówić. <laughs> Co prawda pudełko mam jeszcze tylko jedno i już mam na nie pomysł na kolejną metryczkę, ale wiecie, pudełka skądś skombinuję, także, także jak Wam się coś takiego podoba, no to piszcie śmiało, dawajcie znać, odzywajcie się, wszystkie namiary na mnie macie w opisie filmu. Dobra, a na dzisiaj już się żegnamy, życzę Wam miłego dnia, słonecznego, do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!